Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Shotter, a to jest taka wiadomość, że sezonu pierwszego G-Pack nie będzie, nie będzie czemu, ale będzie oczywiście drugi, nie martwcie się, będzie drugi sezon, coś mi się po prostu wykraszowało z Minecraftem, dokładnie, już wam pokazuję, co się stało. Zrobiłem force update'a niechcąco, to kliknąłem force update i kliknąłem enter game i po prostu wytegowało mi, jeszcze raz zainstalowałem G-Packa wtedy. Wkleiłem naszego save'a, no i co się stało? Wszystkie itemy z G-Packa mi zniknęły, czyli nie mam tych wszystkich fajnych itemków, więc no źle no. Ale zresztą nic straconego, gdyż ta mapa nie była za świetna, wszystko tutaj nie było świetne, więc widzimy się w kolejnej serii, która niedługo będzie oczywiście. Też o to się nie martwcie, zaraz będzie niedługo, zaraz siadam do właśnie nagrywania sezonu drugiego, no więc nie martwcie się o to, jak jest, będzie dobrze. No, to ja jestem Shotter. Myślę, że będzie drugi sezon wam się podobał. Ja już nic nie zrobię z tym, więc tak, no to trzymajcie się. Hejo, hejos, hejos.